My chcemy, żeby to była jednorazowa sytuacja. Oby to był taki jeden sylwester w historii Wrocławia, ale tę całą trudną sytuację chcemy przekuć w coś dobrego, tak? Czyli szukać tego, co można zrobić podczas takiej nocy. I podczas takiej nocy sylwestrowej, korzystając z tego, że wszyscy mają internet, możemy się po prostu połączyć, a więc możemy spotkać się z wrocławianami, którzy od lat nie byli na przykład na sylwestrach na wrocławskim rynku, e, mieszkają na drugim końcu kuli ziemskiej, bo przecież wrocławianie to ludzie, którzy mają Wrocław w sercu, ale rozsiani po całym świecie. Więc możemy się po prostu połączyć. Możemy przy okazji namówić tych, którzy zastanawiają się, co zrobić, nie mają pomysłu, może są samotni, żeby spędzili ten wieczór z nami, żeby nie było ludziom smutno, żeby nie było przykro, że, że kolejny miesiąc, a zwłaszcza w taki szczególny wieczór, też są sami. Sylwester ma to do siebie, że my zwykle żegnamy stary rok, podsumowując ten rok i wchodzimy z jakimiś marzeniami, planami, pomysłami, z nadziejami w następny rok. A my wszyscy, myślę, mamy jedną wielką nadzieję, nadzieję o wspólnym zdrowiu, o, o normalności, o powrocie do tej normalności i spotkaniu się na wrocławskim rynku podczas Sylwestra za rok, prawda, gdzie będą dziesiątki tysięcy ludzi. Ale żeby to się udało, to musimy tej nocy dostosować się do sytuacji, która po prostu ma miejsce. Dlatego robimy tak szczególne wydanie tego Sylwestra, czyli wielką domówkę internetową. My w tej wielkiej wieży Sky Tower będziemy stacjonować w różnych pomieszczeniach. To będą ci nasi goście, artyści, wokaliści, D J-e, aktorzy, kucharze, różne ciekawe osoby, które chętnie każdy z nas zaprosiłby do domu, bo to ciekawe towarzystwo. I tą wielką domówkę zrobimy też z wszystkimi wrocławianami, bo każdy nas będzie widział. Każdy przecież zna wieżę Sky Tower, widzi ją z drugiego końca miasta. My z okien Sky Tower jeszcze takie światła, wiecie, będziemy wysyłać w miasto. Nawet jeśli ktoś nie słyszał o naszym live'ie, o naszej transmisji, no to zacznie pytać, co się dzieje na Sky Tower czy w Sky Tower i ta informacja gdzieś będzie pocztą pantoflową w internecie się roznosić. I każdy będzie miał przynajmniej teoretyczną szansę połączyć się do nas. Oczywiście nie jesteśmy w stanie pomieścić kilkudziesięciu czy kilkuset tysięcy wrocławian, chociaż przez kilka sekund, ale wierzę gorąco, że wielu z was, wielu z nas po prostu chociaż na chwilę w okienku w tej transmisji wielkiej się pojawi, pomacha, krzyknie, pozdrowi, może opowie, co robi tej nocy, może wystąpi artystycznie. Postaramy się jak największej grupie ludzi dać taką szansę.
Oczywiście mamy te same doświadczenia wszyscy, że od początku tego kończącego się roku było wiele sytuacji, y, których my doświadczaliśmy wspólnie w internecie, łącząc się z przyjaciółmi albo z miejscem pracy, czy jakieś problemy techniczne. I my też możemy mieć tego rodzaju sytuację, że coś się zawiesi, przerwie nam transmisję. Tutaj nikt czegoś takiego nie robił. W zasadzie nikt w Polsce nie zrobił takiej formuły, z którą my chcemy się tutaj wspólnie połączyć po raz pierwszy, więc my to testujemy we Wrocławiu, jak to zrobić na skalę masową, chcąc jak najwięcej ludzi połączyć z Wrocławia i może z całego świata. I należy liczyć się z tym, że mogą też pojawić się jakieś problemy techniczne, bo wszyscy przecież mieliśmy też w swoich prywatnych sprawach takie sytuacje. Głęboko jednak wierzymy w to, że to się po prostu uda, a nawet jeśli coś się przerwie, tak, coś się zawiesi, to tak jak w życiu, ten sylwester będzie bardzo naturalny. Ja w to głęboko wierzę i bardzo bym chciał, żeby ludzie byli trochę sobą, spontaniczni, trochę zwariowani, z poczuciem humoru, bo na poważnie na pewno tego nie będziemy robić. Kiedy powiemy coś poważnego, to raczej w kontekście zdrowia, dbania o tych, którzy nie mogą bawić się z, na, z nami. Nie wszyscy będą mogli się połączyć. Część ludzi przecież leży w szpitalach, w domach, na kwarantannie. Niektórzy w takim stanie, że nie mogą nawet uruchomić komputera. To też będziemy myśleć o takich osobach, które po prostu nie mogą. Ci, którzy będą pracować, przede wszystkim służba zdrowia, to też to robimy dla nich, żeby im nie utrudniać, tak? Żebyśmy my wszyscy od nowego roku, od pierwszego stycznia zaczęli coś nowego. Czyli ten sylwester życia to nie tylko dlatego, że dzieje się coś takiego po raz pierwszy w takiej formule i oby ostatni, tak? Żeby to wróciło wszystko do normy, ale też, że tutaj się cała gra, cała, nazwijmy to zabawa, toczy się o życie. Czyli róbmy to u siebie w domu, w odpowiednim gronie, w odpowiednim stylu, nie utrudniając, nie komplikując sytuacji, nie narażając swojego czy innych ludzi zdrowia i życia. Dlatego ta nazwa Sylwester Życia ma takie różne e, znaczenia. A przecież wielu z nas, mówiąc o swoich imprezach sylwestrowych, często mówiliśmy, słuchaj, mój sylwester życia to, to było tam, albo a mój sylwester życia to, to było tam. To jest sylwester życia, bo nikt czegoś takiego nigdy nie doświadczył, jak pandemia, jak zakaz imprez masowych, jak brak imprezy na rynku. Przecież trzydzieści lat tradycji. To jest tradycja całego pokolenia wrocławian. Spotykamy się pod ratuszem. Przez wiele lat pokazy fajerwerków. Ostatnio idziemy w konfetti, ale cały czas wspólna zabawa, radość i życzenia. Tego nie ma w tym roku, więc to jest sylwester życia, bo każdy z nas i każda z nas zapamięta taką sytuację do końca swojego życia. A my postaramy się zrobić fajny klimat. Pojawią się aktorzy, wokaliści, przede wszystkim z Wrocławia artyści związani z naszym miastem. Konrad Imiela, Justyna Szafran, Maciej Maciejewski, Janusz Chabior, Agata Wątróbska, więc też gwiazdy z Warszawy, gotująca Magda Orłoś, dziewczyna, która w tym roku podczas pandemii W swoim domu włączyła telefon komórkowy i zaczęła live'ować. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Magda jest osobą niewidomą. I ona też próbuje osoby z niepełnosprawnościami trochę łączyć z sobą, trochę pamiętać o nich i my też postaramy się o tym pamiętać. Gdzieś tam w tych okienkach pojawi się co jakiś czas tłumaczka języka migowego. Nie jedyna, bo przecież parę godzin transmisji, a więc pracy też tych osób. Tak, żeby pewnie nie w doskonałej, nie w perfekcyjnej formule, no bo te warunki też nie są takie łatwe, ale maksymalnie na ile możemy pamiętać o wielu osobach, o wielu grupach społecznych, więc też takie elementy. D J-e, D J Gambit, który w ostatnich dwóch latach grał na wrocławskim rynku, będzie oprawiał muzycznie całą atmosferę tej domówki, czyli łączenia się z różnymi pokojami. To będzie trochę słuchowisko radiowe, to będzie trochę teatr telewizji, będą, będzie cała audiosfera, czyli odgłosy brzękającego, nie wiem, szkła, albo nalewanych lampek szampana, czy gotującego się garnka, albo przewracającego się stolika. To taka zabawa dla wielu osób, również dla tych, którzy, no właśnie, nie widzą, ale słyszą i chcą poczuć klimat tej domówki. I my ten klimat postaramy się zrobić i głęboko też liczę na jakąś taką życzliwość ludzi, żeby zrozumieli, że te warunki, w których to się odbywa, są nietypowe. To jest dla wszystkich tutaj również technologiczne wezwanie, bo żeby wjechać ze sprzętem, z kamerami, sami wiecie, tutaj na górę i jeszcze podłączać pokoje, instalować wiele rzeczy, to jest bardzo trudne. Tego nikt wcześniej tutaj w Polsce nie robił, w, w wieżowcu nikt tego nie robił. E, więc prosimy o taką życzliwość ludzką, żeby sobie pomagać. A jest szansa, że i wy pokażecie siebie w tej transmisji, pozdrowicie znajomych, albo nie wiem, podpowiecie na przykład, co robić w taką noc. Bo jeżeli ktoś zostaje w domu i nie idzie na żadną nawet pięcioosobową domówkę, to szuka jakiegoś pomysłu. Jeden zagra w karty, drugi w szachy, trzeci będzie grał w gry komputerowe, inny włączy filmy, ktoś jeszcze inny weźmie książkę, będzie ją czytał, ale może i wy podrzucicie jakiś pomysł, jak tę noc jakoś inaczej, nie banalnie, trochę sylwestrowo, tak? Czyli oryginalnie to spędzić. A wierzę, że to wszystko spowoduje gigantyczną, świetną energię ludzi i ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy z takim fajnym powerem, który tu się wydarzył nagle w ciągu paru godzin w internecie, prosto z tej najsłynniejszej wieży we Wrocławiu, jednej z najsłynniejszych w Polsce, to jest bezdyskusyjnie najwyższy sylwester w kraju. Żadna stacja telewizyjna, żadne miasto nie robi czegoś takiego, co robi Wrocław. I jest to na pewno bardzo oryginalne, ale myślę, że Wrocław jest tutaj zobowiązany, żeby dbać o zabawy sylwestrowe, bo to jest trzydzieści lat tradycji i cieszę się, że przy jakimś tam skromnym budżecie, ale jednak jest grupa ludzi, która chce połączyć się z wrocławianami. My was będziemy widzieli stąd wszyscy, bo widzimy stąd całe miasto. Całe miasto nas też stąd zobaczy, bo będziemy Włączać światła i tylko włączcie naszą transmisję i dołączcie do nas, tylko o to nam chodzi. Przede wszystkim transmitujemy to na kanałach mediów społecznościowych Wrocławia, czyli na największym fanpage'u, czyli na Wroclawie, ale nie tylko, bo również na YouTubie, ale gdyby na przykład zerwało Wam połączenie w mediach społecznościowych, to wejdźcie na wrocław kropka p l, gdzie postaramy się, by ta transmisja była bez żadnych przerw i tam każda osoba znalazła też chwilkę dla siebie, żeby pobyć chociaż parę minut z nami. Zależy nam na tym, żebyście wysyłali swoje materiały do nas przez cały dzień, czyli od rana w Sylwestra aż do północy. Wszystko, co znajdziemy w sieci pod hashtagiem Sylwester Życia, postaramy się zamieścić też chociaż przez kilka sekund w naszej transmisji. Przede wszystkim nagrania wideo, ale może jakieś zdjęcia z tego, co wy robicie, bo ktoś może być gdzieś na szczycie góry i zrobić zdjęcie, wrzucić do sieci. Inni, po, inni pojadą nad jezioro, ktoś jeszcze pojedzie nad Bałtyk i stanie na molo w Sopocie i, i nagra się i pozdrowi wszystkich. A my będziemy szukać takich materiałów od Was, więc wrzucajcie to wszystko z hashtagiem Sylwester Życia. Zapraszam wszystkie wrocławianki i wrocławian na Sylwester Życia, czyli noc, której nigdy w życiu nie zapomnimy, bo właśnie wtedy tysiące ludzi z Wrocławia i nie tylko połączą się w jednej gigantycznej transmisji w wielkiej domówce, bo nie możemy spotkać się na rynku, ale możemy spotkać się tej nocy w internecie i tak przywitać ten nowy, oby lepszy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.